What's up, girls?
What's up, girls? Witamy Was w pielęgnacji mojej twarzy, ponieważ Darianna nie chce Wam pokazać, czego używa, bo się wstydzi.
Tak, a tak naprawdę po prostu nie nagrywam dla Was mojej pielęgnacji twarzy, bo mam tego mało. I większość z tych produktów już, o większości z tych produktów już słyszałyście, czyli jest to mój krem z Ziai do tej cery, do cery dojrzałej. To nie jest do cery dojrzałej, ale to jest przeciwzmarszczkowy, tam 30+, o którym już Wam mówiłyśmy. Marta już się ze mnie śmiała, że mam zmarszczki, ale nie mam, już mówiłam Wam, że po prostu go używam, bo jest fajny, lekki i tak dalej. Także to jest mój krem, który używam z Ziai. Do przemywania twarzy używam sporadycznie różnych toników, o których też mogliście już słyszeć w projektach Denko, czy po prostu Wam coś opowiadałam, lub po prostu spirytusów salicylowych, jeśli mam potrzebę wysuszyć mocno skórę. A moja skóra i tak jest wystarczająco sucha, dlatego przeważnie potrzebuję po prostu dużego nawilżenia i wtedy stosuję ten mój krem, albo jakiś inny, mocniejszy. Ale przeważnie tak to po prostu wygląda, że to jest tylko mój krem. Makijażu nie zmywam żadnymi kosmetykami w stylu jakiejś płyny do demakijażu i tak dalej, tylko po prostu mydłem w trakcie, kiedy biorę prysznic. Dlatego no nie mam Wam za bardzo, <laughs> uwierzcie mi, co pokazać specjalnego, dlatego jestem tutaj w tym filmie, żeby sobie spędzić z Wami czas i potowarzyszyć Marcie, a żeby chodziło o moją jakąś pielęgnację, to niespecjalnie. Ale Wam pokrótce opowiedziałam, więc wiecie, jak to wygląda, nie ma szału, nie ma nic skomplikowanego, dlatego Wam nie pokazuję, a teraz przejdziemy do pielęgnacji Marty. <laughs>
Tak, i u mnie zaczniemy od rana. Rano jak się budzę, to wiadomo, tam rozczesuję najpierw włosy i takie tam. A później jak już przechodzę do twarzy, to pierwsze co robię to... O, strzelił mi łokieć. <laughs> To najpierw przemywam twarz, zazwyczaj jest to tonik, ale ostatnio nie mam żadnego, nie wiem w sumie jeszcze dlaczego nie kupiłam. I wtedy używam, to jest z Garniera Essentials, łagodzący płyn do demakijażu oczu, idealnie usuwa makijaż, każdy typ skóry. Taki niebieski. I powiem Wam, że on się zachowuje moim zdaniem identycznie jak ten z Biedronki BeBeauty, nawilżający, o taki. Więc moim zdaniem to jest to samo. Z tą różnicą, że ten zostawia mi taką, mam wrażenie, lekką taką warstwę lepką, a w tym tego nie ma, dlatego go stosuję na całą twarz też do przemywania. No i tak jak właśnie mówiłam, przemywam rano twarz tym najpierw. Nakładam później krem i mam go jeszcze w opakowaniu w kartonie, nie wiem dlaczego w ogóle tego nie wyjęłam po prostu z słoiczka, no ale jest to L'Oreal Triple Active Anti-Shine, krem matująco-nawilżający. Jeden nawilża, dwa matuje i trzy zwęża pory. No nie wiem, czy tak zwęża te pory, ale pod makijaż się świetnie nadaje, twarz jest naprawdę, no może nie powiem, żebym miała całkiem matową, ale rzeczywiście, jak na to, że jestem wtedy już po użyciu kremu, to rzeczywiście się nie błyszczy, tak jak po zwykłym jakimś innym. Co, może chcesz powąchać na przykład, Daria, albo coś?
No, ja tutaj będę w ramach testów. Pachnie ładnie. Bardzo ładnie pachnie, takim trochę słodkim, naturalny zapach kremu, ale trochę słodki.
Fajny, taki odżywczy. Pachnie, jakby był odżywczy. <laughs> Wiecie, o co chodzi.
Okej, i pod oczy nakładam krem z Ziai, naturalny, oliwkowy, odżywczy krem pod oczy i na powieki. To jest chyba, ty masz z tej serii ten twój, tak?
Tak, to ten krem mój do twarzy jest właśnie z tej serii.
Tak wygląda.
Właśnie jestem ciekawa, co o nim powiesz, bo kupowałyśmy go razem i jeszcze nic mi o nim nie mówiłaś.
No, nie wiem, ja chyba może mam za duże oczekiwania, ale szału nie ma moim zdaniem. W sumie nawilża trochę.
Ale w ogóle coś robi?
Myślę, że nawilża, że nie jest taki całkiem zły, ale chyba ja cały czas szukam czegoś takiego hardkorowo nawilżającego, więc no, nie jest zły, ale tak może dla takich, wiecie, no w sumie takich dziewczyn jak w naszym wieku i młodszych, to czemu nie? Ale myślę, że dla takich starszych osób tam 20 parę, 30 parę, to no to za lekki on by był.
Które będą potrzebowały mocnego nawilżenia.
I to jest wszystko. I teraz ja już nakładam makijaż i chodzę cały dzień. A wieczorem jak wracam do domu, to znaczy jak wracam do domu czasem zmywam...
<laughs> Bo wracam zawsze wieczorem.
Nie, no dobra. Jak czasem zdarza się, że zaraz po powrocie zmywam makijaż, chyba że na przykład wieczorem jeszcze gdzieś wychodzę, no to wtedy zostawiam go na dłużej. I wieczorem co robię? Albo nie wieczorem, nieważne. Najpierw zmywam oczy i robię to za pomocą właśnie tego z Garniera albo właśnie, tak jak mówiłam, tego płynu z BeBeauty. I oba mi się sprawdzają bardzo dobrze. Ale jeśli mam coś wodoodpornego na twarzy, to w sensie na oczach, to używam jak to się mówi?
Dwufazowy.
Dwufazowego płynu do demakijażu oczu z Ziai. I on oczywiście zostawia lepką warstwę. Słyszałam, że wiele dziewczyn narzeka, że tam jakaś mgła im się robi przed oczami. U mnie tej mgły nie ma, ale rzeczywiście zostaje.
Ja go używałam bardzo dużo w gimnazjum, bo to był mój kultowy produkt do zmywania makijażu. I rzeczywiście poradził sobie bardzo dobrze ze wszystkim. Bardzo jest taki tłusty, bardzo oleistą warstwę zostawia na skórze, także i tak potem musiałam tą skórę umyć. Ale rzeczywiście to, co mówisz o tym mgle, to u mnie też się zdarzało, że po przemywaniu go być może dawałam za dużą ilość tego płynu, albo po prostu moje oczy tak reagowały, bo ja też widziałam taką mgiełkę na oczach po używaniu tego. Ale sam w sobie ten produkt, jeżeli użyjecie go małą ilość, tylko tyle, żeby rzeczywiście zedrzeć ten <laughs> żeby zmyć ten makijaż z oczu czy tam z twarzy, to rzeczywiście bardzo fajnie daje radę.
No to może rzeczywiście ja nie nakładam go jakoś bardzo dużo. I tak jak, nie wiem, powiedziałam albo i nie, ja używam go tylko do oczu. Nie do twarzy, nie. Twarz robię mniej więcej tak jak rano, używam któregoś z tych płynów i po prostu przecieram twarz, żeby zmyć z niej ten najgorszy brud. I wtedy wchodzę już pod prysznic i pod prysznicem używam na zmianę albo w sumie czasem jak mam jakiś hardkorowy makijaż, to używam i tego, i tego. Chodzi tu o ten peeling, który Wam pokazywałam już kilka razy w projekcie Denko, chyba był, tak mi się wydaje.
Chyba tak.
To jest Perfecta oczyszczanie peeling <laughs> drobnoziarnisty. I ja już go od dłuższego czasu używam.
I właśnie, jak mam coś hardkorowego na twarzy albo no tam raz na jakiś czas po prostu używam peelingu, żeby wszystko zedrzeć. A to jest taki lekki, kremowa taka emulsja z Alterry, z Rossmanna. Ona kosztuje na promocji jakieś 6 zł. Normalnie coś niecałe 10, tak mi się wydaje.
Ale dziwny zapach.
No.
Trochę ciastem. No tak ciasto pachnie.
Boże, nie wiem, po prostu Daria <laughs> wszystko z jedzeniem.
Ja wiem, jak to pachnie. Słuchajcie, to pachnie identycznie jak w sklepach są te pakowane rolady takie, wiecie, zwijane i tam w środku są jakieś nadzienia jeżynowe, jakieś wielowocowe, coś takiego. To pachnie identycznie, wiesz, jakie to takie chemiczny trochę taki smak, ale taki mocno owocowy. To pachnie identycznie jak to ciasto z tej rolady. <laughs>
Mhm, dobrze. Tak, i to on oczyszcza twarz bardzo delikatnie, dlatego jak mam już, tak jak mówiłam, coś hardkorowego, to wtedy też muszę to dołączyć. Ale staram się nie używać za często peelingu, bo no takie wiadomo, jak się przesadzi, to można sobie podrażnić skórę, więc nie za często.
No, to nie jest za zdrowe.
No i co, jak wychodzę spod prysznica, to tam już się szykuję, tam wszystko zrobię. I na sam koniec nakładam sobie krem na noc i to jest Cetaphil Daily Advance Ultra Hydrating Lotion.
Ale się zrobiło światowo.
I muszę przyznać, że szukałam jakiś czas temu czegoś lepiej nawilżającego, bo wcześniej używałam jakichś tam Ziai, kremów, coś tam. Ale uznałam, że moja skóra potrzebuje czegoś więcej. I szukałam bardzo długo na internecie, nigdzie jakoś nie znalazłam czegoś takiego bardzo zachwalanego. No i sięgnęłam po ten krem i szczerze mówiąc, to też nie jest coś, czego ja oczekuję, bo on jest dosyć rzadki i taki, no nie wiem, on się bardzo szybko wchłania też w moją twarz, co oznacza, że moja skóra po prostu potrzebuje rzeczywiście tego nawilżenia, a ja w sumie nakładam go dużo i po chwili musiałabym znowu dokładać, także
No ja się z tym zgadzam. Ja też kiedyś miałam okazję używać, nie jakoś regularnie, ale użyć po prostu tego kosmetyku, może nie konkretnie tego, ale po prostu kosmetyków z Cetaphilu. I też właśnie jakoś nie rozumiem za bardzo tego szału, który jest zrobiony wokół tych kosmetyków. Dla mnie to są po prostu jakieś naturalne kremy, też one w ogóle nie pachną. Są takie, wiecie, jeżeli znacie Alantan Dermoline, to to jest coś w tym stylu. Tylko wiem, że tu znowu wyjdzie, że co ja mówię, bo Alantan Dermoline też ma super opinię w internecie. No ale nie wiem trochę, o co tutaj chodzi, bo ani ten, ani ten krem u mnie się nie sprawdził jakoś specjalnie. Znaczy nie ma szału po prostu.
no i tak jak mówiłam, ja muszę dalej szukać czegoś takiego bardzo bogatego na noc, bo chciałabym właśnie, żeby to był czas, w którym moja skóra się regeneruje, a ten krem był rzeczywiście taki za lekki. No ale no wiadomo, zużyję go i dopiero później poszukam. Może w aptece mam fajną panią, która zawsze super doradza, także myślę, że tym razem to jej zaufam, a nie już opinią z internetu.
A i na noc nakładam gdzieś ze 3 razy grubszą warstwę tego kremu pod oczy, tego samego z Ziai. I to już wszystko, to jest cała moja pielęgnacja, ale chcę jeszcze powiedzieć o czymś, czego nie robię codziennie, tylko raz na jakiś czas, a mianowicie o maseczkach, czyli pokazywałam Wam je w zakupach, używam ich myślę, że w miarę regularnie i to są te maseczki, jedna jest z liściem zielonej oliwki i ta jest regenerująca, też z liściem zielonej oliwki jest oczyszczająca, ściągająca, ale ja w ogóle nie wiem, czy ty też tak masz, ale ja na przykład nie lubię maseczek, które ściągają, tak wysuszają twarz i zasychają na twarzy.
No bo my mamy generalnie...
Ja tego tak nie znoszę, że ja później czuję takie ściągnięcie, mam wrażenie, że ta twarz po prostu umiera pod spodem.
To jest dobre dla cer tłustych, albo takich, które mają rzeczywiście takie rozszerzone pory, albo tą skórę taką, wiecie, wiotką. A my mamy napiętą w miarę skórę i w dodatku jeszcze suchą po myciu, bardzo suchą, bardzo ściągniętą. Tylko w trakcie dnia nam się przetłuszcza w strefie T czy coś takiego, ale generalnie mamy bardzo suche cery, więc dla nas jeszcze po umyciu, kiedy mamy taką mocno ściągniętą skórę wysuszoną, nałożenie jeszcze ściągającej maseczki, to już jest w ogóle kombo. Także ja w ogóle tego nie robię nigdy.
To ja nie, to ja jak umyję twarz, to nie mam aż tak ściągniętą. Miałam kiedyś tak mega ściągniętą twarz po tym Effaclarze. Nie wiem, czy kojarzycie ten żel. Pokazywałam go chyba w pierwszym denku.
On jest bardzo mocny.
On tak wysuszał mi twarz, że rzeczywiście wtedy miałam bardzo ściągniętą. A teraz przy tych produktach nie mam aż takiej wysuszonej twarzy. Ale generalnie nie lubię tego efektu, ale no sam efekt maseczki jest okej, tak? Ja mam dosyć rozszerzone pory tutaj i na czole, dlatego no to fajny daje efekt, ale no ja po prostu samego tego uczucia, że mam taką ściągniętą twarz, nie lubię. Mam też maseczkę, coś tam, błoto z Morza Martwego i ona zasycha tak, że ja nie mogę ruszać twarzą, nienawidzę tego, a efekt też jest super.
Taka skała, wiecie, na twarzy, na pewno kojarzycie to.
Także to jest do mnie takie, że z jednej strony fajny efekt, ale z drugiej strony okropne uczucie, więc... I ostatnia maseczka, ta jest na przykład bardzo przyjemna dla mnie, bo to jest taki żel i w niej mogłabym chyba cały dzień chodzić. Jeszcze jest niebieski i pięknie pachnie, bo to jest moja ulubiona w ogóle seria z Ziai, ta Sopot Spa, receptura młodości 30+.
Sopot spa.
Widzisz, też jestem stara.
30 plus, wiecie, bo Marta ma zmarszczki i musi używać.
Tak, no właśnie, ale ogólnie sprawdźcie sobie, jeśli nie próbowaliście nigdy tej serii. Mam też żel pod prysznic, który uwielbiam, to jest chyba mój ulubiony, bo ten zapach jest genialny. Także całą serię Wam polecam i jeszcze i te maseczki też są ok, takie bardzo przyjemne. I to już wszystko. Już niczego więcej, jeśli chodzi o pielęgnację, nie nakładam na twarz, bo oczywiście...
Jakby to powiedzieli na maturze, that's all. <laughs>
Oczywiście nakładam jeszcze produkty na przykład na rzęsy, na usta, ale no z tego względu, że to jest pielęgnacja twarzy, a nie na przykład rutyna poranna i wieczorna, to tego już nie pokazuję.
Więc chodzi o skórę.
I to już wszystko. Jak widzicie, Darianna się nagadała. Jak Ci się podoba moja pielęgnacja?
Bardzo. Dużo tego jest. Znaczy ja pewnie też bym mogła tego wszystkiego używać, tylko jakoś nie wiem, nie czuję potrzeby. Maseczek też używam czasem, jak sobie coś kupię, albo tak jak miałam tą z Avonu, to używałam, ale żebym jakoś używała tak regularnie, to niespecjalnie widzę jakieś działanie na mojej skórze też. Także gdybym może miała jakąś super taką maseczkę, to może bym ją kupowała i używała, ale tak specjalnie to jakoś głównie stawiam na nawilżenie i oczyszczenie tej skóry, bo rzeczywiście nie pójdę spać w makijażu nigdy. To jest w ogóle zabójstwo dla skóry, także nie róbcie tego. Także ja przed snem po prostu muszę mieć bardzo mocno oczyszczoną skórę, nawet tutaj szyję i dekoltu również, żebym w ogóle się położyła spać, jeżeli nie szoruję tej twarzy jakoś mega, to biorę to do tego albo spirytus salicylowy, co wiem, że jest bardzo mocny, ale ja po prostu muszę wiedzieć, że moja skóra jest mega, mega oczyszczona z całego makijażu, albo jakiś tonik, albo coś takiego. Po prostu robię cokolwiek, żeby wiedzieć, że ta skóra jest full, totalnie <laughs> ekstra, super, <laughs> mega oczyszczona. Także tylko wtedy położę się spać, no i oczywiście gruba, gruba warstwa kremu na noc i pod makijaż oczywiście też stosuję krem. Także ja głównie stawiam na oczyszczenie i nawilżenie, ale żebym jakieś maseczki, jakieś wodę, płyny micelarne, coś takiego.
No właśnie, ja maseczek używam tak jakby uzupełnienia do tego kremu, bo uważam, że on mi nie daje takiego nawilżenia, jakiego ja bym chciała, jakie ja bym chciała.
No.
Dlatego to jest dla mnie właśnie takie uzupełnienie, bo też widzę, że ta moja skóra też wsysa tak jakby te maseczki.
No.
Nawet te nawilżające, te żelowe po chwili też już widzę, że jest ich dużo mniej, także jak macie jakiś dziadowski krem <laughs> albo chciałobyście mieć jeszcze lepszy nawilżający krem, to maseczki jest spoko
Spakao! <laughs>
opcja. <laughs> Okej.
A tak w ogóle to jeżeli znacie jakiś super nawilżający krem, który nie jest bardzo drogi i nie jest taki, wiecie, może nie bardzo jakiś tłusty, chociaż nie wiem, czy to da się połączyć, żeby nie był tłusty i był mega nawilżający, ale możecie podać oba, jeżeli znacie takie albo którykolwiek z nich, bo mnie by się przydał taki mega, mega nawilżający, który można użyć też pod makijaż, czyli nie byłby strasznie tłusty.
No. No.
Ale jeżeli znacie mega nawilżenie, które się nie nadaje pod makijaż, to też będzie spoko.
To też napiszcie cokolwiek.
Dlatego dajcie znać w komentarzach, bo czekamy na to, żeby w końcu nam ktoś polecił od serca dobry krem nawilżający.
No. Takie, nawet taki, dla mnie to już jest obojętne nawet, może dobra, poniżej stówy może być, <laughs> bo na krem więcej niż stówy, bo on się za szybko zużywają, żebym aż więcej na nie wydawała.
Ja bym stówy nie dała za krem, absolutnie. Ja tak dużo tego zużywam, że...
No, ale jednak ja myślę, że ja bym mogła choć, dobra, może nie stówę, ale tak do stówy.
Bo jeszcze nie pracujemy. Jakbyśmy zaczęły pracować, znaczy jak zaczniemy pracować, to już można by coś tam pomyśleć, jeżeli byłby super.
No, ale zaraz zaczynamy, także już nie płacz.
Także już będziemy w ogóle diory. <laughs>
Spodziewajcie się!
Tak.
Ale tak poważnie to piszcie rzeczywiście, bo przydałoby nam się jakaś dobra rada.
Tak. Teraz my potrzebujemy was.
<laughs> Tak. Okej, i to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękujemy, Diana też.
Ja również dziękuję.
I dajcie znać, może ktoś używał, może coś Wam się z tego nie sprawdziło, albo sprawdziło super, to piszcie. I dziękuję Wam za oglądanie. Dziękujemy.
Pozdrawiamy jak zawsze.
Tak, i piszcie komentarze, jak chcecie, jeśli chcecie, to zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I prosimy, albo może nie prosimy, ale jak chcecie, to kciuki w górę. <laughs> Tak.
Jeżeli wam się podobało oczywiście.
I to już wszystko. Cieszcie się tą zacną pogodą. Mam nadzieję, wydaje mi się, że już to kiedyś mówiłam w którymś filmie, ale powtarzam się, więc róbcie to.
Korzystajcie z pogody.
<laughs> Jest nareszcie tak pięknie, więc...
Okej, dziękujemy jeszcze raz, po raz 10, jak to ja mam w zwyczaju.
Zapraszamy Was do oglądania innych naszych filmów, jeżeli spodobał Wam się ten. I do zobaczenia w kolejnych.
Tak.
Pa!
Pa!